Moi drodzy, niech was nie zdziwi mój skin, który dziwnie wygląda, albo nie zdziwi was jeleniali, która tutaj przykłusowała do mnie.
To jest powrót jeleniali! <laughs>
Moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w coś bardzo, bardzo dziwnego, bo jest to gra mobilna, którą ktoś wrzucił do Minecrafta?
Mhm. Minecrafta. <laughs>
No bo słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie taką gierkę Destiny Run. Jeśli followujecie nas na Więcej Czoko i Nali, gdzie gramy w gry mobilne, to pewnie kojarzycie. Tam się biega po takiej białej planszy i po prostu steruje lewo, prawo.
Tak.
Zresztą jest tak dużo gier na telefon, gdzie po prostu się biegnie i wybiera lewo albo prawo.
I wybiera się różne rzeczy, prawda? Tak, ale również zapraszamy Was na te odcinki tutaj na Więcej Czoko i Nali, ponieważ tam graliśmy w tego typu gry, a w ogóle bardzo mi się, kochanie, podoba Twój skin. Jesteś takim...
Hades czy Zeus?
Zeus, Zeus, w ogóle...
A Zeus?
<laughs> Tak, jesteśmy dobrzy, absolutnie.
Czy jesteśmy dobrzy? Klik. I teraz patrz, możemy sobie ustawić i zobacz, jak w grze mobilnej.
<gasps> Ej, ale to mega wygląda! Wytyfy?
O, nie wiem, czy mam ich omijać, czy nie.
Raczej masz ich omijać.
Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk.
Ej, to wygląda mega! Ja się nie spodziewałam, kurczę!
Hej, no jak gra na telefon, nie?
No tak, ale również nie dokończyłam. Bardzo mi się podoba twój skin i emocje pokazane na jego twarzy.
Wow!
Co żeś zrobił? Co się tutaj dzieje?
Tu są jakieś, słuchaj, animacje i tak dalej, więc...
Ale zobacz, jak chodzisz. Tak hop, hop.
Dum, dum, dum. Czekaj, czy te srebrne są nasze? Te srebrne są nasze, czyli możemy je...
Tak! O kurczę, rzeczywiście, poczekaj, no to w takim razie wydaje mi się, że w kolejnym ranie musimy zostać Hadesem, ponieważ ja bardziej lubię Hadesa, będę szczera.
O, o, o. Zobaczymy, gdzie my tu w ogóle dojdziemy i czy ta gra to jest po prostu zapętlona jedna mapka, czy mamy tutaj coś więcej, no bo Minecraft ma dużo więcej różnych funkcji, żeby tutaj dodać do...
Mhm. O kurczę, patrz, bo ty chyba wziąłeś teraz błyskawice. No, co zrobiłeś?
O, dobra, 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 jest dobrze. I zobacz, i tych dobrych możemy zbierać.
Tak, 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 z tego, no kurczę, nie wiedziałam, no to tutaj bierzemy je, bierzemy je.
Tych... Nie wiem, czy wy jesteś... O, oni są dobrzy, dobra.
Tak, tak, tak. I tutaj zobacz, masz miter bycia najbardziej Zeusem oraz bycia najbardziej Hadesem.
Tak, tak, tak. Omijamy.
Oj, ci są źli, kochanie.
O nie, dobra, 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 dobra.
No kochanie! Dobra, damy radę, no teraz!
O! Jest. Ej, koniec.
Prawie cię zrobili, zakanapkowali cię.
Koniec.
Myślisz, że teraz przejdziemy do jakiegoś portalu?
Koniec? Zeus?
I co teraz?
A fly with your wings and collect as many points as
To są kolejne poziomy?
Ja wiem, co to jest. To pod koniec każdego etapu jest tak, że lecisz i trafiasz jakby na tarczę z punktami.
Co? Aha. Ach, no tak!
Czy to o to chodzi?
Tak! O mój Boże, tak!
He, he.
A.
O, i lecimy.
Tak, lecimy, kochanie.
La, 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 la.
Już chciałam być niemiła i chciałam powiedzieć, że prawie spadliśmy, ale...
Musimy na... Poczekaj, dolecieć musimy na X40 albo X60.
Na największy... Tak, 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 dawaj. Jestem po prostu bardzo podekscytowana, bo wydaje mi się, że to Wydaje mi się...
Uwaga. X60! Boom! 4... 41 milionów 220 tysięcy.
Przepraszam bardzo, bardzo mi się podoba twarz naszej po prostu postaci, która znowu jest bardzo podekscytowana tą informacją.
Czy on tańczy?
Wydaje... Tak, on tańczy Fortnite Dance'y!
<laughs> To jest najbardziej mobilna gra z niemobilnych gier na świecie.
Ever.
Dobra, w takim razie próba numer 2, moi drodzy.
Hades tym razem.
Tym razem bądźmy Hadesem, proszę bardzo.
Tak, proszę bardzo, tym takim królem podziemi, zobaczmy.
Ciach. Czy zmieni nam się jakiś... może O!
No, ale poczekaj, miałeś przecież lubić tych, miałeś się, wiesz, kontaktować z tymi naszymi żołnierzami.
No wiem, ale... No ale muszę uważać, muszę bardzo dobrze uważać, proszę bardzo, zbieramy czachy.
Tak.
Piorunki nas nie interesują, nie zbieraj się, czemu ty się nie zbieraj się, czemu się zbierasz, nie zbieraj się.
I... No właśnie widzę, no <laughs> No bo nie, bo do końca jesteś w stanie tutaj zrobić te rzeczy, no.
Dobra, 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 musimy
Uważaj na tych ziomeczków, kochanie!
No co ja poradzę?
Oni cię nie mogą kanapkować!
No co ja poradzę, że mi włazi i mi tutaj przeszkadza, no.
Tak, on ci władzie, to ty masz ich omijać.
Czy można w ogóle z tej planszy spaść?
A nie...
<gasps> Nie, nie!
Nie wydaje mi się, kochanie, że można.
Jesteśmy beznadziejnym złoczyńcą.
My?
Ja.
My? No, dziękuję bardzo.
Ja i mój bohater, okej? <gasps> Patrz!
<laughs> Ojejku!
Przetransformował się.
Tak, ale...
Ej, okej. Hej, ja rozumiem, zobacz. My tutaj, w zależności od tego, który z leveli osiągniemy na tym wskaźniku obok nas, zmieniamy się w jeszcze większą jakby postać.
Słucham, co? Aha.
O, teraz chyba dostaliśmy level down.
Aha! No i widzę. No i teraz nie do końca sobie radzimy, powiem ci szczerze.
Ale dobra, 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 dobra. Dobijemy. Dobijemy przed końcem jeszcze...
Na tutaj ten, na max?
O, jest.
Nie wydaje mi się, że na maksa.
Na maksa nie, ale jest szansa, żebyśmy w kolejnej próbie spróbowali. Zobacz, to jest chyba Hades.
A, wiesz co, nasz tata nie jest zbyt bardzo podekscytowany naszym widokiem.
Tata.
To jest nasz tata, no absolutnie, że to jest tatuś!
To jest nasz idol. To jest nasz pracodawca.
To jest tatuś!
To jest nasz pracodawca.
I w ogóle nie podoba mi się, ten skin prawie się nie zmienia.
O, lecimy.
Aha.
Lećmy sobie jak najdalej się tylko da.
Próbuj.
Czy da się do 100 dolecieć albo coś takiego?
Okej. Przypuszczam, że tak, ale może, nie wiem, musisz się bardzo postarać?
Spróbujmy. Do 80 spróbujmy. O, o, ho, da, dawasz, dasz, tak, nie x5, nie, nie.
Nie do końca wydaje mi się. Już tracimy, słuchaj, szybkość i wysokość. Nie, będzie X5. Będzie X5, kochanie, będzie X5.
Będzie 80, będzie 80.
No może jednak. O kurcze!
69.
I co z tym faktem? I co z tym faktem zrobić?
69 milionów, a nie 40 coś. Czyli widzisz, jednak można być dobrym Hadesem, chociaż ja spróbuję się przetransformować do końca. Zobaczymy, jak nam się uda. Musimy idealnie trafiać we wszystko.
Tak, trzymam kciuki. Zresztą, wiesz co, ja to jestem okropna.
O.
Ja tutaj siedzę i ciebie krytykuję, a sama nie gram. Pewnie to jest bardzo trudne, prawda? I...
Powiem tak, że niektóre mobilne gierki są trudniejsze.
No bo tam po prostu twórcy nie patrzą na sterowanie, nie testują swojej gry poprzednio.
Dokładnie, dokładnie. Ty bardziej tamte gierki są darmowe, a ta była płatna.
Tak, o Boże, czy mi się wydaje, czy jakoś ty szybciej chodzisz? To są nasi, to są nasi!
Troszeczkę chyba. Tak, zbieram.
Tak, tutaj też, dokładnie, robię zygzaki.
Zbieram też to. Hej, hej.
I dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Wydaje mi się, że...
No czemu mi to zebrało?
Co ci się zabrało? Nie widziałam nic.
Zabrało mi te... Ale dobra, tych teraz, po kolei.
Tak, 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 tak.
P, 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 p. Dobra.
I jeszcze bardziej.
P, p.
O, w ten sposób, dobra.
Dobra.
I idziemy dalej, żeby uzyskać tę taką maksymalną formę.
Mamy szansę. Mamy szansę.
Dawaj, dawaj.
Proszę, dajesz.
O!
O!
O Boże!
Jest maksymalna?
Ej, jakie mamy ładne te! Patrz, i chodzimy tak jak na dzielni.
Czy to jest maks?
Wydaje mi się, że tak. Tak, zobacz, tutaj masz miter obok swojej postaci.
O!
Widzisz, tak jakby termometr.
Dobra, poczekaj. Jeszcze ciśnijmy. Jeszcze jeśli się da.
Ale już jesteśmy i tak na maksymalnej tej.
Dobra. Ale żebyśmy tego nie stracili przypadkiem. Dobra.
A, okej, dobra.
Dobra.
Ale wiesz co, tak jak mówiłam, bardzo mi się podoba, jak on po prostu chodzi z takim, wiesz, pewnością siebie, jak na dzielni po prostu.
Czy my teraz będziemy walczyć na przykład z Hadesem?
Tata jest z nas dumny! Nie, zobacz, tata jest w ogóle zaskoczony naszym...
On ma oczy Herobrine'a. Myślę, że on w ogóle nawet nie jest świadomy tego, że tutaj jest.
Myślisz, że jest ślepy?
Nie mam pojęcia, ale uwaga.
Ale tak w ogóle mamy bardzo niski wynik, powiem ci szczerze.
Biegniemy. I
Okej.
lecimy cały czas o tak.
Czy mi się wydaje, czy nasze skrzydła ty chyba nie są w tym jakby...
Coś się być może zepsuło.
W tym miejscu, gdzie powinny być.
Coś się być może zepsuło, ale
Dawaj, dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę! Tutaj i teraz na X90 w takim razie. Jedź, leć, aha, trochę dalej niż powinieneś, ale już tracisz wysokość i szybkość, więc ja nie wiem, kochanie, czy to się naprawdę uda.
lecę.
Nie na 5, no nie na...
Nie. 40.
Wiesz co, on nawet nie tańczy. On jest po prostu naprawdę, tak, rozczarowany jest tobą, naprawdę.
Zażenowany. Tylko wiesz co, zastanawiam się, czy dobrą opcją nie byłoby, jeśli to jest elytra, spaść na sam dół i od razu się podbić do góry, żeby jakby prędkość ogarnąć.
Mhm. A, rozumiem.
Może. To tym razem Zeus i tym razem maksujemy nam Zeusa. Nie wiem, czy zmaksowaliśmy ostatnio? Chyba nie.
Tak, tak, zrobiliśmy to.
Tak?
Ale spróbuj rzeczywiście ten twój, jak to się nazywa, ten twój sposób, który przed chwilą wymyśliłeś, bo ja powiem ci szczerze, nie do końca potrafię latać na elytrze.
Dobra, jest dobrze.
Jest dobrze, na razie jest dobrze.
Jest dobrze.
Wydawało mi się, że już wszedłeś tam, gdzie wejście powinieneś.
Ale my wyglądamy jak zwyczajny ziomek. Tamten przynajmniej miał czarne jakieś ubrania, żeby się wyróżniać, a ten wygląda o...
No nie, no przecież jesteśmy na końcu, przecież te skrzydła, które w ogóle dostajemy na końcu, to są te skrzydła Zeusa. Oj, oj.
O, zebraliśmy coś nie tak.
No trochę. Spróbujmy w takim razie tutaj ich...
Proszę bardzo.
O, okej, dobra. I teraz...
Dobra.
Oj, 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 oj!
Nie, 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 nie. Dobra, ale mamy szansę, mamy szansę.
Kocie!
Jeszcze damy radę.
Tak, spróbuj po prostu zmaksować to chociaż...
Dobra.
No nie wiem, powiem ci szczerze.
Damy radę, zobacz. Zmaksujemy bez najmniejszego problemu.
A, tak w ogóle wiem, że tutaj największa akcja się dzieje na naszym traku, który po prostu delikatnie failujesz, kochanie.
Spokojnie. Uwaga, transformacja.
Ale chciałam powiedzieć, czy ty widziałeś, jakie przepiękne miasto jest pod nami?
Bum.
Ateny starożytne i w ogóle.
Nie wiem, czy... Zastanawiam się, czy możemy tam w ogóle pójść i czy ta gra w ogóle się jakkolwiek kończy. Czy my tu mamy po prostu o takie coś robić?
A wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia, wiesz, nie wiem, wyższego wyniku co kolejną rundę.
Czy to chodzi tylko i wyłącznie o to? Zaraz zobaczymy. Mamy 12 tysięcy tylko, no ale ten wynik z początku chyba nie ma kompletnie żadnego znaczenia, tak mi się wydaje.
Aha. Przypuszczam, że nie. W ogóle, poczekaj, poczekaj.
Uwaga. Eksperyment.
No dobra, próbuj. Aha.
I teraz dawaj.
I do góry. O.
Jesteś pewien? Jesteś pewien?
I do góry.
Ale my nie zbieramy tych punktów, które są dostępne na górze.
I to nic. I do góry.
Czoklet! Na zasadzie, ja wiem, co chciałeś osiągnąć, ale trochę się nie wyszło.
Czy on
Będę szczera.
wylądował na piątce w ostatniej chwili?
Tak.
Zrobię to. Moi drodzy, zrobię to. Ja jestem pewien, że tam gdzieś można dalej polecieć, bo to nie jest to niemożliwe, żeby ta gra... Ja ją za nią zapłaciłem ile? 20 zł? Kosztowała 600 coś minecoinów? Nie. To musi być coś więcej.
Wydaje mi się, kochanie, że musimy po prostu zaakceptować rozczarowanie.
Nie, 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 nie. Ja się tak nie dam. Zapłaciłem, to wymagam. Proszę bardzo. Jako że dużo lepiej nam idzie jako Hades,
<laughs> No nie wiem, czy ja wiem, powiem ci szczerze.
to proszę bardzo, zbieramy czachy do kolekcji.
Aha, aha. A powiem w ogóle, czy wolisz Zeusa czy Hadesa?
Ciach.
Tutaj.
Oczywiście, że Hadesa.
A
Zeus jest gruby i siedzi, żre winogrona, pije wino
Hades, co ma?
i dzieci płodzi tylko. O, tyle powiem.
A Hades też nie jest najlepszą tutaj dobrą opcją, powiem ci szczerze.
Proszę bardzo.
I to jest jedna kwestia, a druga kwestia jest taka...
A co, Hades pożerał chyba swoje dzieci, czy nie? Czy kto pożerał?
To jeszcze gorzej!
Ktoś pożerał swoje dzieci. Nieważne.
Nie, Hades był przecież bogiem podziemia, prawda? I miał tego Cerbera, pieska i...
No tak. No i tak, no i to jest ten, to był
Czy Hades nie został wygnany, albo czy po prostu...
chyba został, ale to znaczy, że po prostu jest wiesz, on jest metalowcem, emo, śmierć.
Nie, no mi się bardziej po prostu podoba, bo ten Hades, bo ten Zeus po prostu jest takim starym dziadem trochę. On siedzi jak Mikołaj.
Ojoj, ojoj, mamy problem.
Kochanie, kochanie. Widzę z tego, co tutaj widać.
Może, dajecie, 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 o!
No dawaj, no. No weź, no jedziesz zygzaki, kocie, jedziesz.
Tak, tak, zygzak, McQueen, tak, tak.
No i dawaj. No, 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 no i maksa zrobisz.
I transformacja na koniec, nie!
No zobacz, tatuś w ogóle jest tak rozczarowany naszym tutaj, tym naszym wynikiem. No ja nie wierzę.
Czy będziemy wymaksowani, czy nie, zależy od tego, jakie mamy skrzydła?
Nie, cały czas mamy te same skrzydła elytrowe.
Okej.
Ale nie, przepraszam, te, które mamy jakby zwykle, to po prostu jest elytra, więc to jest ta kropka i ta elytra zawsze wygląda w ten sam sposób.
Okej.
No ale zobaczmy, trzymam kciuki, że uda ci się zdobyć jak najdalej, chyba dostajesz boosty dzięki tym.
Patrz, patrz!
O mój Boże, dawaj, dawaj, czoklet, jedziesz!
100!
Oj, ej, to było epickie.
Czy możemy sobie teraz dalej pójść?
Gratulacje.
Nie możemy.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego on nie tańczy, przecież to jest coś, czego powinno celebrować.
No nie widzisz, że stepuję? Stepuję delikatnie.
No, to jest stepowanie, wygląda po prostu jak mi się siku chciało.
<laughs> Może mu się chce. Dlatego się tak śpieszył. <laughs> No ale moi drodzy, nie żeby coś, ale to jest tyle, jeśli chodzi o tą grę. Zapłaciłem za nią tylko po to, żeby mieć cały czas te same poziomy, ewentualnie próba pobicia high score.
No mi się podobało, to było na pewno coś takiego, wiesz, nowego w Minecrafcie, prawda?
Zobaczcie, zobaczcie, nawet nie było multiplayera, żeby móc tej jeleniali użyć.
Ale ja jestem tutaj sobą, w sercu.
Ale jesteś ze mną, wspierasz mnie tutaj osobiście, a nie gameplayowo.
To źle? To źle?
Może być. Może być.